Witam was w tym vlogu. Pewnie wyglądam na trochę zaspanego, bo taki też jestem. Ale właśnie jadę na w sumie pierwszy w tym roku oficjalny zlot cebulowej ekipy. Mieliśmy zjechać się wszyscy w piątkę po raz pierwszy w tym roku i po raz pierwszy od ponad roku, co ciekawe. Ale niestety z ostatniej informacji wynika, że Wojtuś niestety nie dotrze, także będę ja, będzie Kamil, będzie Kacper i będzie Dawid. Widzimy się wszyscy w czwórkę, niestety Wojtuś nie dotrze tym razem, ale następnym razem mam nadzieję uda się zobaczyć w piątkę. No a ja zabieram was ze sobą i nagramy sobie vloga z tego spotkania. Także ja wyjeżdżam z domu i widzimy się pewnie już z chłopakami. Siemano. Jestem z Kacprem, Kamilem i Dawidem tutaj na
Cześć. Cześć.
No, idziemy w końcu, czy nie?
dole. Tak, e,
I idziemy do zakładu krawieckiego Lena. Tak jest.
dokładnie tak.
Zawsze chciałem go odwiedzić.
Zobaczymy, jakie klocki Lego znajdę w zakładzie krawieckim Lena. E, a tak naprawdę lecimy zaraz do domu Wiktorii i do Centrum Klocków. Co zakupiłeś, Dawid?
Widzowie, no w domu Wiktorii zakupiłem sobie taką figurkę Cola. Nie pokażę za ile, bo aż będzie bolał portfel, ale, ale jest figureczka Cola.
Wow. Ale fajna figureczka.
E, I ona będzie pod jakąś... No wezmę sobie elementy, które są nowsze i zamienię w swojej figurce, bo przypomniało mi się, że mam tą figureczkę w swojej kolekcji i sobie podmienię elementy i no, sprzedam drożej, tak?
Mhm.
No i jeszcze taką ciekawostkę sobie kupiłem do Lego Ikea.
A zestawik z Ikei, tak jest.
Nowiutki, nowiutki, yy, za sześćdziesiąt osiem złotych.
Nówka.
Na necie ostatnia cena na promoklockach sto dwadzieścia pięć złotych, także fajna ciekawostka, nie?
Fajne, fajna okazja, za, za taką ciekawostkę do kolekcji warto, myślę.
No, takie, no tak osę na, na tę półkę dać i niech se leży, nie?
Dokładnie, fajny, fajny zestaw.
A jakbyście widzowie widzieli, jaką ja już mam ścianę, wieżę w sumie z Lego, to o Matko Boska, tylko że nie nagrywam. Nie mam czasu.
Byliśmy właśnie w sklepie z zielonym płazem i mamy oficjalnie,
Piwo Janka mamy.
dokładnie, w formie loda. Także będziemy właśnie testowali lody od Wojana. Lody Wojana. I testujemy.
W sposób.
Otwieramy, otwieramy.
Otwieraj.
Uwaga, testuję.
Pokaż, pokaż. Ulala.
Ulala. Ale szczerze, tak bez już żartów, ja uważam, że on może być naprawdę dobry.
No, w sensie wygląda, jakby miał być przepyszny, więc zobaczymy.
Jabłkowy lód, chyba, z sokiem truskawkowym i polewą z jakiejś tam guma balonowa i kola ze strzelającym cukrem.
Guma balonowa pewnie. Ej, no brzmi mega smacznie.
Testujemy.
Jak wrażenie?
Chwila. W środku tak.
No, wygląda zarąbiście.
Szczerze, mega dobry.
Ja zaraz testuję, ale zanosi się nieźle.
Zamienię, lubujemy.
Fajna polewa. Ja lubię, jak jest jakieś słodycz o smaku zielonego jabłka. No i jeszcze taki sos truskawkowy, mega spoko.
Klasa. Co sądzisz?
Tak.
Ja uważam, że klasa.
Dotarliśmy potem do Empika, gdzie wybór Lego był naprawdę spory, głównie seria botaniczna, w tym kompozycja kwiatowa, która dostępna jest na ten moment tylko w Empiku oraz oficjalnych sklepach Lego, ale także sporo zestawów z innych serii City Friends, Ninjago, a nawet Lego Minecraft się znalazło. Był także stand z nowościami sierpnia, w tym zestawy z One Piece'a, a nawet ten największy, który pierwszy raz na żywo widziałem. Był także nowy zestaw z Marvela oraz nowy Batmobil. Mamy dział z gazetkami w Empiku, jest ich całkiem sporo. Mamy też jakieś multipaki, megapaczki, gdzie mamy dwie z ośmiu losowych gazetek. To trochę taki mystery box. Mamy też Ninjago, karty. Mamy nawet Lego Technic i jakieś karty w gratisie. O, o.
Chłopie, to nie są w gratis.
Nie do sprzedaży, nie do sprzedaży, czyli za darmo, tak?
Tak.
To bierzemy. To na pewno zabieramy ze sobą. Mamy także magazyny z Minecrafta. Zobaczcie, znaleźliśmy magazyny Lego, które są zafoliowane. Wygląda to trochę tak, jakby Empik sam te magazyny foliował. Po prostu aby zapobiec kradzieży, bo ta folia jest taka trochę licha i dziwna w dotyku. Ale taka ciekawostka, że folia powraca na magazyny. Następnie trafiliśmy do krakowskiego Lego Store'a, gdzie zestawów było oczywiście naprawdę bardzo dużo. Była także włoska Riviera na wystawie, mieli także mój wymarzony zestaw, czyli holownik z Lego City. Było sporo zestawów z Lego Creatora, w tym nowości sierpnia, a nawet zamek jednorożców dostępny póki co w dystrybucji ekskluzywnej. Generalnie towaru było sporo i ludzi na sklepie jeszcze więcej, a przy wyjściu udało mi się jeszcze wyhaczyć taką oto wystawkę z serii One Piece. Były tutaj chyba wszystkie zestawy z tej serii, a niektóre z nich nawet były zbudowane w gablocie. Ostatnim punktem, który odwiedziliśmy, był sklep Auchan, w którym oczywiście dział z klockami Lego był dość spory. Właściwie wybór to była w większości oferta katalogowa, ale Auchan ma też kilka zestawów z dystrybucji ograniczonej. Mieli nawet pojedyncze promocje, na przykład tutaj ten zestaw wychodził za dziewiętnaście złotych, co było naprawdę, naprawdę dobrą ceną, ale niestety się on skończył. Były Speed Championsy i to całkiem sporo. Generalnie na spokojnie udałoby się coś tam wybrać, chociaż ceny w większości były zbliżone do katalogowych. W sumie to dotarliśmy jeszcze do Kacpra, do, na mieszkanie, yy, więc od Kacpra zacznę w sumie to zakończenie.
Siemano.
Jak Ci się podobało dzisiaj, Kacper?
Było bardzo fajnie, odwiedziliśmy wiele super sklepów z klockami Lego. Nawet się udało jakieś zakupy każdemu zrobić, więc to na pewno spoko. Zjedliśmy dobrego kepsa, trochę pojeździliśmy, <laughs> postaliśmy w korkach i poszukaliśmy miejsc, także było wszystko.
Tak jest, no trochę z tym zeszło.
A tobie, Dawid, jak się podobało?
Tak szczerze, no mi się podobało, tak szczerze, gdyby nie ten kebab.
Szczerze, mega mocne.
Mega mocny, nie, ten kebab tak nas wszystkich zmulił.
<laughs>
No trochę.
Mieliśmy jeszcze jechać do Bricku i...
Prawda.
Ale nie, że się źle czuliśmy czy coś, tylko...
No, ale...
Takie zmęczenie po jedzonku wleciało.
Zmęczenie totalnie, po prostu jesteśmy starzy, już nie te lata.
Nie ta forma.
Nie ta forma co kiedyś.
Nie no, Wojtka nie mogło być niestety.
Nie no, no niestety bez Wojtka.
Niestety. A tobie, Kamil, jak się podobało?
Było su, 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 super było.
Wracaj tu, nie kręć. <laughs>
Mam nadzieję, że wam też się podobało. Ja nie ukrywam wzruszenia, że e, spędziliśmy...
Dać ci chusteczkę.
Wzruszenia to bo fi- dwa filmy nagra i się cieszę.
To też prawda. Um,
Jeszcze jakieś shortsy.
A, a, ale to było dobre.
to były, tak, to, to były, to były wspaniałe godziny.
A, a, a.
I cóż, mam nadzieję, że będziemy się częściej widywać.
Wpadajcie na kanał do Kamila, do Kacpra, do Dawida i do Huberta.
Możecie.
Ej, ale my nie prowadzimy.
I jeszcze do Piątusia ko- kochanego.
O, zostawcie suba.
Tak jest, do, do mnie też możecie wpaść.
No ale do mnie też.
Zostawcie suba!
I lajka.
I pokaż jeszcze raz łapkę.
Proszę zostawić łapkę w górę. Pod moim filmem.
Dziękujemy za uwagę.
I podbić ten film.
A bo teraz podbicam.
O, właśnie, właśnie, tak.
Tak, więc po podbijajcie.
Tak dla... I wbijajcie na kanały chłopaków.